Pamiętajcie, że jak kupujecie taki samochód i to będzie Grand, to żeby były wszystkie fotele w samochodzie, ponieważ bardzo często handlarze i ludzie, którzy sprzedają te samochody, wyciągają tylne fotele i po prostu je sprzedają osobno, bo one są bardzo drogie. A dodatkową ciekawostką jest to, że te fotele sprzed lifta nie pasują do polifta, chociaż wyglądają praktycznie identycznie tak samo.
A ile kosztują takie fotele?
Zależy oczywiście od stanu technicznego, od 500 do 1000 zł, bez problemu. A to są tutaj dwie sztuki zawsze. I tutaj jeszcze jedna szybka ciekawostka. Prawdopodobnie lubicie, jak wam samochody nie gniją. Mam tu rekwizyt, czyli magnes. Jedynym metalowym elementem w tym samochodzie są tylne błotniki, ponieważ drzwi poszycia mają plastikowe. Tutaj to samo, błotniki również są plastikowe, maska jest aluminiowa. Akurat niefortunnie nie chcę zjechać, ale uwierzcie mi, że jest aluminiowa. Oczywiście zderzaki są plastikowe, dach jest...
Jednak metalowy?
Dlaczego? Przecież miał być aluminiowy. A czasami też jest panorama, to wtedy jest szklany, ale... Pomyłeczka. Dach jest metalowy, tylne błotniki są metalowe, tylna klapa aluminiowa, reszta wszystko dookoła jest plastikowa.